Serwus, dzień dobry, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale Milki Plus naszej nowej serii, gdzie będziemy grać w Minecrafta. Także słuchajcie, drugi odcinek, koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, zapraszam do opisu, ponieważ tam są wszystkie moje SocialMedia, ale w każdym razie połączyliśmy ostatnio troszeczkę dalej, a teraz jesteśmy w innym miejscu, dlatego że no troszeczkę się, wiecie, przeszłam i zobaczcie, znalazłam takie coś i stwierdziłam, że no możemy tutaj w sumie się przejść i zobaczyć, co się tutaj dzieje, co nie? Ale no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo przede wszystkim ja nie mam ani... Okej, tutaj są w ogóle jakieś... Wiecie, co mnie denerwuje? Ja wam zaraz pokażę, co mnie denerwuje. Właśnie to mnie denerwuje, to mnie po prostu do szału. Au, doprowadza! Te kwiatki są złe, dobra, okej, warto wiedzieć. Ja tutaj wiem, że wy nic nie widzicie, bo ja też nic nie widzę, ale jakby ja tutaj poszukiwałam tylko węgla, bo węgiel aktualnie by nam się, no, przydał, słuchajcie, nie ukrywam, że nie, bo musimy sobie troszeczkę ogarnąć rzeczy. No a tutaj węgla, kurde, nigdzie nie widzę, musimy troszkę więcej, może sobie też kobla pozbierać, bo to też jest istotne. Okej, ale tu jest jakiś dziwny dungeon, no nie wiem, co to jest za dungeon, bo jakby, no jak mówię, ja tutaj nigdy w życiu nie grałam. E, możemy ten kwarc się podbudować, bo w sumie ten kwarc nie jest nam teraz tak jakoś potrzebny mega bardzo. Ale może tutaj coś znajdziemy? Bo tutaj chyba też coś będzie, czekajcie. Zniszczmy sobie gravel. A tam jest to na dole, tam jest to, jest to dziwne. Ja wiem, co to jest, to jest troszeczkę trudne. Więc chyba nie na moje teraz nerwy, że tak powiem. To jest nie na moje nerwy, lepiej, słuchajcie, zostawić to i, i kiedy indziej. I w ogóle piszcie, jak tam, słuchajcie, co tam was, słuchajcie, ten kwiatek robi. Nie wiem co, ale spoczko. E, możecie napisać, słuchajcie, co tam u was słychać ciekawego, czy wszystko u was w porządku, czy też nie. E, ja sobie się dostosowywuję, że tak powiem, do nowej sytuacji, ale myślę, że słuchajcie, z czasem będzie wszystko w porządku i że wszystko będzie dobrze. E, w końcu koniec szkoły, nareszcie, także no wiecie, to jest, myślę, że powód raczej do radości niż do smutku, także słuchajcie, jest dobrze. E, Okej, dziwne kwiatki w sumie. Mm. W każdym razie ja naprawdę potrzebuję... Uuu, ale się wystraszyłam, że będę miała, słuchajcie, wywalony ten. E, strasznie, strasznie potrzebuję węgla. No i kurde, no i powiem wam, że no ciężko tak, słuchajcie, bez węgla przeżyć. Ja to już tykam za długo, słuchajcie, a tutaj nie mamy dosłownie nic, także słuchajcie, wypadałoby znaleźć ten węgiel, żeby sobie przypalić jakieś jedzonko i tak dalej. Tak musimy ogarnąć, ale zanim to, to jeszcze, słuchajcie, sobie stwierdziłam, że wezmę. Oho, widzę, że nie zbieram. Dobra, to nam nie jest potrzebne. Drewno, dlatego, że drewno się nam, wiadomo, mega przyda. Czy ja tutaj znajdę... Jaki baby! Jaki słodziak! Ja nie mogę, to jest naprawdę przesłodkie. Jakby wszystko to, co małe, jest mega słodkie. Nie wiem, czy zauważyliście to, czy nie, ale... Ale takie są fakty i taka jest prawda. Okej, tutaj mamy w ogóle ciemne drewno. Ciekawe, on, cie-, mega ciekawy sposób ono wygląda. No nie mamy slowa, ej! To to wszystko to są te kwiatki, kurde. Te kwiatki są... No nie, no znowu nie wierzę w to. O, mamy węgiel, zarąbiście. O, chłopie. Okej, dobra. Super, słuchajcie, na, na, na tym mi zależało bardzo mocno, więc cieszę się, że mamy ten węgiel. Także ja już sobie tutaj, słuchajcie, lecę z tematem i ogarniam sprawę, ponieważ musimy ogarnąć właśnie tutaj Węgiel i, i jedzonko, bo tego jedzenia właśnie nie mamy w ogóle, także słuchajcie, to jest priorytet totalny. Ten pajączek jest słodki, patrz, jaki malutki. Cześć, dobra, mam nadzieję, że mnie nie ukąsi nic. I że przeżyjemy. Dobra, w każdym razie e, musimy się skupić teraz tak. Zbieramy węgiel, no i potem oczywiście będziemy eksplorować tutaj teren, ponieważ ta seria będzie się głównie opierała na eksplorowaniu, ponieważ mamy tutaj mega dużo rzeczy do zwiedzenia, także słuchajcie, no nie wiem, czy będziemy się osiedlać, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, czy będziemy budować dom. Możemy teoretycznie zrobić sobie gdzieś takie miejsce, gdzie wiecie, gdzie będziemy tam wracać co jakiś czas, gdzie będą tam nasze najważniejsze itemy, jakieś trofea i tak dalej. No ale myślę, że raczej, słuchajcie, nie będziemy siedzieć w miejscu. No i na jakimś live'ie tam dajmy na to sobie się ogarniemy i polecimy, słuchajcie, gdzieś w jakieś miejsce. Wiecie co, ja mam pomysł. Ja mam dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. To jest właśnie ten świetny pomysł, mianowicie wyrzucenie niepotrzebnych rzeczy. Wiecie co, to na razie wyrzucam, to też jest bez sensu, bo tego nawet nigdy nie użyję. To też, patyk jeden to tam wywalić. Eee, I firebomb, nie wiem co to za bardzo jest, no ale okej, więc tak, to możemy sobie na pewno zebrać. Aczkolwiek musimy oczywiście yy, zrobić sobie więcej patyków. I musimy, co musimy zrobić? Eee, dwie rzeczy, tak? Czyli to i to. Dobra, ej, co tutaj, dobra, coś tutaj poszło, zdecydowanie nie tak. Okej, i mamy wszystko. Możemy troszkę więcej sobie jeszcze pochodni walnąć. I słuchajcie, mamy gitarka, jest dobrze. Chyba mamy, słuchajcie, wszystko to, co ten, co to chciałam zrobić. Tutaj sobie możemy dać to, tutaj to. Teraz musimy sobie to ustawić. Ja, słuchajcie, lubię mieć wszystko poukładane, więc pozwólcie, że ja sobie to ułożę. I jeszcze, słuchajcie, musimy mieć ten crafting table, ok. I ewentualnie możemy tutaj sobie dać łóżko do rączki. Widzę, że już znowu się, słuchajcie, powoli ściemnia. Niedobrze, no powiem wam, że mega niedobrze, no ale okej. Czemu znowu, słuchajcie, jesteśmy zatruci? Nie ogarniam tego jedzenia. Dobra, wiecie co, nie wiem, gdzie mam za bardzo lecieć, ale widzę, że tam też, słuchajcie, jest jakaś, nie wiem, może jakiś zamek, cokolwiek, tam przynajmniej widzę na mapie. No wy niestety mapy nie widzicie, bo mapa jest w tym miejscu, gdzie mam kamerkę. Muszę to zmienić. O, cześć. Jo, mamy pieska, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Elo, piesek, piesek. Jo, mamy pieska, superancko, słuchajcie, zarąbiście, szybko poszło. Czy możemy to zmienić na czerwone? Nie, myślałam, że możemy to na czerwone zmienić, albo nie, ale nie możemy. A walnijmy sobie tutaj ten. Znowu ten slow, no nie wytrzymam, słuchajcie, dobra, mamy psiaka, zarąbiście, możemy mieć nawet ich więcej, ale mi, słuchajcie, pies jeden zdecydowanie wystarczy, myślę, że on, słuchajcie, zawsze się może przydać. Dobra, jo, jak się te przeteleportował, to jest baby zawał miałam, ale okej. Okay. Um, gdzie mam iść? Miałam iść, słuchajcie, w miejsce, gdzie było to coś. Także lecimy, bo chciałabym to zobaczyć, ale nie wiem, czy to, czy, czy to znajdę. No znowu, no way! Ale to są w ogóle świnki, więc no nie no, przez tego slowa ciężko mnie zabijać. W każdym razie ja sobie te świnki, słuchajcie... No i gdzie one są? Było ich więcej. Czy ja czegoś nie zauważyłam? Dobra, to jest więcej świnek. Muszę tylko uważać na te kwiatki, bo kurde, one są takie denerwujące. Tutaj są malutkie świnki, więc te malutkie zostawiam. Okej, te kwiatki nic nie robią, te nie wiem, więc wolę w nie, w nie, nie, wolę w nie nie wchodzić. Ej, no gdzieś tutaj było takie coś. No nie, znowu, no widzowie, kurde, to jest jakiś żart po prostu, to są okropne te pułapki. Masakra, dobra, tutaj mamy krówki. Więc krówki akurat, słuchajcie, sobie też zabijemy. Krówki sobie też zabijemy.
Okej, wywalmy sobie to, bo to nie jest nam, w ogóle to się nam nie przyda. Jakiś kwiatek w ogóle, błagam was. Po co to komu jest? Okej. Bierzemy to, mamy w ogóle ten, dobra, zbiera nam się wszystko. O! Ta krówka też cierpi trochę chyba. Trudno się mówi, dobra, ja nie chcę w to wejść, bo to jest pewnie coś złego. Także wolę uważać, gdzie są jeszcze krówki, tam gdzieś chcecie poszła, także bierzemy ją, słuchajcie, bierzemy krowę. Mój pies też jakby lata. Okej, co jest z tą krową? One są nienormalne, dobra. Mamy dosyć sporo jedzenia. I czy jak, tu będzie jakaś, jakiś węgiel, cokolwiek takiego. Okej. Postawiłam dwie pochodnie naraz? To było dosyć dziwne, to było nawet bardzo dziwne, ale okej. Zaraz sobie to pochodnie zbierzemy, ponieważ szkoda mi tutaj zostawiać ich, albo mamy ich mało, wiecie o co chodzi, więc lepiej oszczędzać, widzowie, lepiej widzowie oszczędzać. Okej, więc tak, zbieramy oczywiście sobie węgiel. Mam nadzieję, że zaraz pójdziemy gdzieś w jakieś fajne miejsce. Okej, o, widzę, że tu jest jakaś jaskinia za jaskinią. Ulala, kto by się spodziewał? Bo ja na pewno bym się nie spodziewała, więc zarobiliście. Fajnie, że coś takiego znaleźliśmy, ale jak znam życie, to tam pewnie nawet nic nie będzie szczególnego. Więc kiepsko, kiepściutko widzowie. I w ogóle chyba wróciliście do szkoły niektórzy z was, więc napiszcie, jak tam powroty wasze. E, czy przeżyliście, czy jak jest i w ogóle jak to macie, bo jakby u mnie w szkole nie wiem jak jest, już się nie interesuje, tylko że ja nie wracam już do szkoły. Także możecie mi napisać w sumie w komentarzach, bo jestem mega ciekawa, bo nie wiem jak to do końca wygląda. Wiem, że tam jest jakieś hybrydowe na początku, czy coś w tym stylu. Tu nie ma nic. Także no, możecie sobie dawać oczywiście znać w komentarzach, co i jak się dzieje. Okej, dobra, mam słuchajcie wszystkie pozbierane. Superowo, superowo, superancko. Ja wiecie coś, widziałam gdzieś ten zamek jakiś tutaj, ale no nie mogę go teraz znaleźć. On gdzieś tam był dalej, więc no już w sumie słuchajcie, nie chcę mi się tam iść i fatygować po niego. Także no, już po prostu go zostawmy i olejmy i najwyżej kiedy indziej tam się wrócimy. No ale poza tym na pewno słuchajcie jeszcze nie jeden taki zameczek zwiedzimy. O ile to był zamek, bo w sumie nie wiem co to było. Okej, lecimy w dół, proszę bardzo. Eee, w sumie nie wiem, gdzie mam iść, ale chciałabym znaleźć jakieś miejsce właśnie na taki domek, jakby może nie domek, ale bardziej baza. To nie, to nie będzie domek, tylko to będzie baza, gdzie będziemy mogli się zatrzymać, jakieś nasze rzeczy najważniejsze dać, wiecie o co chodzi, nie? No i tak, no i tutaj no niby spoko wszystko, ale no jednak, no jednak nie za bardzo, dlatego że tu jest ta woda i tą wodą będzie się ciężko poruszać. Chyba że tak na środku wody gdzieś tam, no to, to wygląda jak bagna jakieś, to mi się nie podoba w ogóle, nie? Także to jest dosyć kiepskie. Więc średnio, powiem wam, że mega średnio to miejsce i ono mi się nie podoba, więc wolałabym jakiś inny biom znaleźć, tylko zanim to, to sobie może pytanie się prześpimy, bo to jakieś errory mi wyskakiwały, nie wiem w sumie dlaczego. E, ale okej. Dobra, wspaniale, bierzemy nasze łóżko i lecimy dalej, to nam jest znacznie niepotrzebne, tak mi się przynajmniej wydaje. W ogóle to wygląda jak, patrzcie, no aha, no nie widzicie mapki, kurde, zawsze zapominam o tym, ale to jest taki archipelag jakby, to miejsce, po którym sobie chodzimy i to wygląda nawet fajnie. Okej, czy tutaj coś jest? Nie wiem w sumie, czy tam iść, ale tutaj zobaczcie, widziałam właśnie takie coś nowego i tego nie widziałam jeszcze. Co to jest?
Tego tutaj to jest jakieś, kurde, miejsce ciekawe. Jak się pies, nie rób mi tak więcej. Ja pierniczę, musimy go w ogóle nazwać, jak więc możecie dać znać w komentarzach. O nie, tam jest ten portal. Tam na pewno nie idziemy, ja tego nie ogarniam. Tam na pewno nie idziemy, bo jakby jak tam wejdziemy, to już nie wrócimy stamtąd, więc ja tam wolę, słuchajcie, nawet nie iść. Lepiej nie, po prostu lepiej nie, już to przeżyłam na Mlecznej Krainie, więc słuchajcie, wolę nie. To jest też ta sama modyfikacja. Musimy to kiedyś ogarnąć, ale słuchajcie, jeszcze nie teraz. Lepiej, widzowie... Nie, po prostu nie. I tam widzę, że jest jakaś chatka. Chatka, puchatka. W ogóle wioski nie znaleźliśmy, a te wioski są mega rozbudowane, więc jakbyśmy znaleźli wioskę, gdzieś w tej wiosce się osiedlili, to by w sumie też było spoko. Nie byłoby to najgorszym pomysłem. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem w sumie co robić. Okej, i tam coś jeszcze jest takiego dużego. Nie wiem, czy wy to widzicie tam w oddali, ale jest mocno. Powiem wam, widzowie, że jest naprawdę mega mocno. Nie no, musimy to wszystko pozwiedzać. Mam nadzieję, że nam się to uda. Okej. Eee, myślałem, że to jest jakiś creeper, ale to mi się chyba przewidziało. W ogóle to jakiś Peter... To są smoki? Nie wiem, szczerze, co to jest, ale mnie to ciekawi. Jo, bez kiedy to jest smok! Mam nadzieję, że on mnie nie będzie ziać tutaj ogniem na mnie. Bo ten... Bo jak to przypał trochę. Jo piernicze, to jest smok jakiś! Co jest pięć? Ale akcja dziwna. Nie no, nieźle. Oby mnie tylko nie zaatakował. Tego bym chciał uniknąć. Okej. Czy ja tam dobuduję się jakoś? Bo nie chcę jakby, wiecie, yy, używać moich tych itemków. Także, o właśnie, tak jak teraz to zrobiłam. Także słuchajcie, no budujemy się tym. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy tam coś jest na górze, zaraz zobaczymy, słuchajcie, zaraz się tam wykopiemy. Okej, chyba już będzie ostatnia właśnie. Ten, dobra, zaraz zobaczymy. No nie wiem, co to jest, pewnie ci, ci którzy znają modyfikację, to mają ze mnie bekę. I sobie myślą, ja pierniczę, po co ona tam chodzi, jak tam nic nie ma, nie? Ale jakby, no ja nie wiem, ja pierwszy raz gram tutaj na tej paczce de facto i... No i tu nic nie ma. Dosłownie nie ma tutaj nic. Czekajcie, jeszcze się pójdziemy troszeczkę wyżej. Naprawdę nic tu nie ma? Ale są dziwne dźwięki, nie wiem, czy wy je słyszycie, na pewno słyszycie. Ale to jest straszne. Ja się boję, że on mnie zabije, czy coś takiego. Ja pierniczę, a mogę go ujeżdżać czy coś? Jak podejdziemy bliżej, to zacznie we mnie zać ogniem? Okej. Ała! O, nie, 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 nie. Ja pierniczę, widzowie. Właśnie zabił mnie smok. Siema pies, dzięki, że mi pomogłeś. Ja chciałam tylko, ja na niego nacisnęłam, żeby sobie, słuchajcie, z nim po, po ten, pojeździć na nim. A on mnie po prostu zabił. Ja pierniczę, no nie spodziewałam. Ja. Nie spodziewałam się takiej sytuacji, no. Widzowie, to był błąd, to po prostu błąd. Na smoki, nie naciskajcie na smoki, taki fun fact, bo możecie skończyć źle. Okej, nie wiem, po co ja tutaj idę. Bo jak wiecie co, ja chciałam skoczyć do wody, nie? Ale tutaj wody nie ma.
Okej, trochę to popsułam, ale trudno, słuchajcie, się mówi. Jakoś musimy stąd zejść. Nie wiem jak, ale jakoś damy radę. Dobra, patrzcie, jak nam idzie świetnie. Idzie nam po prostu wyśmienicie. Dobra, musimy tam iść, tam jest w ogóle jakiś domek i żałuję, że w tamtą stronę nie poszłam, tylko w tamtą jakąś, kurde, skomplikowaną. Nie no, masakra, musimy teraz się, słuchajcie, po to wrócić. No, przerąbane, ja po prostu mam takiego pecha za... Już myślałam, że nie trafię, szczerze powiedziawszy. Mam zawsze takiego pecha, że to jest hit. Dobra, mam pomysł. Wejdziemy sobie tutaj, wykopiemy sobie drzewko. Drzewko, drzewko, drzewko. Yy, I popłyniemy tam łódką. To jest, słuchajcie, tysiąc I Q. Ja myślę, że ja to obmyśliłam po prostu. To jest plan idealny, także robimy to. Dobra, proszę, proszę. Szybka akcja. W ogóle czemu jestem jakimś duchem? Czemu wyglądam jak duch? Spoko, spoko opcja, widzowie. Okej, nieważne, więc tak, dobrze, że mamy, słuchajcie, trzy... O, mamy, słuchajcie, kurde, jestem kapitanem, dobra. W każdym razie dobrze, że mamy, słuchajcie, zaznaczone, gdzie ten. Ja jeszcze tak szybko łóżko, nie wiem, czy widzieliście ten moment, ale jakby ja szybko jeszcze łóżko dawałam, żeby, słuchajcie, nacisnąć do niego, na nie, na nie, żeby się zrespawnować tam. No ale no niestety nie zdążyłam. Smok był szybszy, zabił mnie po prostu, tak, w minutę. No byłam w szoku, że tak powiem. Byłam w szoku, bo nie spodziewałam się, że tak szybko, słuchajcie, mu się to uda. Eee, ale jednak, no, smoki są chyba mocne. Chyba są bardzo mocne. Dobra, bierzemy, słuchajcie. No, come on, daj mi łódkę, dobra. I jeszcze tylko pięćset kratek. Spoko. Kocham chodzić do miejsca śmierci. Ja myślałam, że uda mi się... Chciałam zrobić taki challenge, że no, że ani razu nie umrę, czy coś takiego, ale... <laughs> Widać. What? No co jest pięć? Wyszło jak wyszło, nawet tu nie ma żadnej wody. No nie. Dlaczego ja mam takiego pecha? Chciałabym w to wejść, bo może by mnie to uleczyło, ale wolę nie, bo... Bo nie wiem, słuchajcie, jakie kwiatki są do czego, więc wolę po prostu nie próbować ee, i, i ten, i se żyć, nie? Dobra, jeszcze tylko czterysta kratek. Mam nadzieję, że to przeżyjemy, słuchajcie. Upsi. E, kto wie? Dobra, czekajcie, tędy sobie pójdziemy. Dobra, czy dam radę? Jo, jestem normalnie jak Dream, słuchajcie, polski Dream, Milky. Okej. trzysta kratek, jeszcze tylko troszeczkę i będziemy, także spokojnie. W ogóle tu jest tyle węgla teraz, słuchajcie, jak, jak nie potrzebuję tego węgla, to, to, to go jest pełno nagle. Albo jak nie mam czym go wykopać. Masakra, zawsze słuchajcie, ten, to samo, w kółko to samo. Dobra, mamy, słuchajcie, łódkę, bierzemy ją dlatego, że może nam się przydać, wiadomo. Myślałam, że to jest jakiś domek. A to nie jest <laughs> domek zdecydowanie. Dobra, znowu będziemy musieli się, słuchajcie, przeprawić przez rzekę. Tu mamy trzcinę, to sobie ją zabierzemy. Okej, nie wiem w sumie jak będzie szybciej, no ale już dobra, słuchajcie, pójdziemy sobie tędy przez tą górę. Zobaczymy, trudno, najwyżej troszeczkę nadgonimy, że tak powiem, w tym. dwieście kratek, to nie jest jeszcze, i to nie jest już tak daleko, widzowie. Zaraz tam będziemy, także spoko luzik. Luzik, arbuzik, może znajdziemy jakieś nowe, fajne miejsca po drodze, kto wie. O, słuchajcie, jolo, jolo totalne. Jak tam, mam nadzieję, że smok nie, za, nie zaatakuje drugi raz, bo nie chciałabym strasznie takiej sytuacji. Ja nie jestem zbyt dobrze uzbrojona, tutaj wiecie o co chodzi. Także liczę, że ten smok mnie już zostawi w świętym spokoju.
Widzę go tam. Boję się niesamowicie, on tam jest gdzieś. E, ale dobra, liczę na to, że mnie... Okej, tam ja go sobie obserwuję, cały czas go obserwuję. Mu, proszę, zostaw mnie, please, nie zabijaj. Proszę. Ja tylko chciałam na niego usiąść. Nie wiedziałam, że jak na niego usiądę, to on mnie ch- będzie chciał zabić. Skąd ja to wiedzieć w sumie, nie? E, Okej, myślałam, że zabunkrowałam tego. Dobra, mamy nasz klucz. Okej, świetnie, słuchajcie, kocham ten. Trochę to strasznie wygląda. E, kocham tę, e, nie aplikację, tylko modyfikację. Dobra, lecimy, słuchajcie, przed siebie. Oby ten smok mnie już zostawił. Ja tam chciałam iść, bo tam coś było, kurde. No i co teraz mamy zrobić? Dobra, wiecie co, dam sobie tutaj... O, o nie, nie, nie. <gasps> Tu jest złoto smoka, holy moly! To ma sens, widzowie, ja bym tam poszła, ale boję się, że mnie zabije, kurde. No nie ma opcji, że tam w ogóle wejdziemy, nie? To już jest, to nie ma opcji w ogóle, nie ma takiej możliwości według mnie. Dobra, więc sobie zejdę tutaj na spokojnie. Mam nadzieję, że mnie nie, nie właśnie nie leci w górę, żeby zabić. Dobra, wiecie co, ja potrzebuję tak. Jak to się szybko robi? Nie wiedzi- zapomniałam, że to się tak tutaj robi. Jakby nawet w sumie o tym nie wiedziałam. Okej, spoko. Fajnie, fajnie, że takie coś jest. E, co to było? Nie wiem, czy to tak miało być, ale dobra. E, zabierzmy sobie stąd żelazo, słuchajcie. To żelazo możemy, słuchajcie, zrobić sobie jakieś itemki lepsze. I wtedy będzie nam, słuchajcie, myślę, że no to będzie dobra opcja. I w następnym odcinku, no pójdziemy do tego, słuchajcie, do tego czegoś, okej? Pójdziemy do tego. Ale no, jeżeli chodzi o smoka, to ja chyba, widzowie, ja chyba nie chcę. Ja się troszeczkę chyba boję, trochę się cykam tego wszystkiego. Więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No dajcie mi znać w komentarzu. Ja, słuchajcie, kończę odcinek, upsi. Widzimy się jutro o godzinie piętnastej trzydzieści, osiemnastej trzydzieści jeszcze dziś na moim głównym kanale, także wbijajcie koniecznie. Do zobaczenia, miejcie się ciepło i widzimy się jak zawsze później. Pa, pa.